Włoska restauracja w The Sims cztery. Stworzyłam restaurację z mieszkaniem na górze, czyli z dodatkiem dochodowe hobby. E, Możecie prowadzić swoją restaurację mieszkając sobie w mieszkanku na górze. Budowałam taki budynek. Oczywiście nie jest to mój autorski pomysł. E, Zainspirowałam się e, jakimś obrazkiem z internetu, no ale zrobiłam w środku i mieszkanie, też restaurację. Z przodu pokażę Wam, jak ona się prezentuje. O, właśnie tak. E, No i z tyłu, o tutaj też się prezentuje o w ten sposób. Mamy też bar. E, Tutaj jest też do, do pohuśtania się dla dzieci. Jest też maszynka do robienia nektarów, of course. Można też sobie zjeść piknikowo na kocyku, proszę bardzo, jak ładnie. Pokażę Wam też w środku. E, Na dole znajduje się restauracja, e, no i tutaj mamy bar, gdzie można zamawiać te nektary, które robimy sami, bądź kawkę ewentualnie. E, I mamy taką lodówkę, miejsce, w której właśnie wykładamy jedzenie. Tutaj mamy wejście na górę, czyli wejście do naszego mieszkania, naszych właścicieli. A tutaj z tyłu jest kuchnia. Są piece do pizzy, stanowiska kucharzy, e, no i mamy takie stoliczki elegancko. A na górze znajduje się mieszkanie właścicieli. Tutaj wchodzimy e, i prezentuje się one tak. Jest one takie dość kolorowe, mam wrażenie. Oczywiście robiliśmy w live'ach, więc zapraszamy Was na live'y. E, Robiliśmy całe New Christ, więc jak chcecie, żeby było więcej odcinków, to zostawcie obserwację i napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym pokazała Wam e, kolejne budynki, kuchnia. O Jezu, przepraszam, że tak macham. E, Tu jest kuchnia, proszę bardzo. Ten, ten domek jest właśnie zrobiony tak bardzo mocno w kolorach. Tak się e, prezentuje nasza restauracja. Oczywiście do pobrania w mojej galerii I D Korcia przez dwa O i przez dwa A. Zostawcie obserwację, żeby widzieć, zobaczyć więcej e, budynków, które stworzyłam w New Christ i nie tylko.